Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Witam serdecznie. Ewelina Stępnicka z Oceanu Świadomości. Staw się do życia. Codzienne lajfiki, przypominajki, inspiracje, motywacje. Dzień dobry, kochani. Jagosia, co ty pierwszy tutaj <laughs> lecisz? <coughs> Cześć, kochani. Witam Was serdecznie. Dzień dobry. Kochani, więc tradycyjnie zaczynamy. No cześć, kochani. Kochani, tradycyjnie zaczynamy od wdzięczności. Jak ktoś jest tu nowy i nie zna naszej tradycji, to my codziennie zaczynamy od wdzięczności, idziemy alfabetem. Dzisiejsza litera to P. Wdzięczność na P, kochani. Za co jesteśmy wdzięczni na P? Witam Was przeserdecznie, kochani. No cześć, Sławek. Cześć, Edytko. Cześć, kochani. Witam wszystkich. Witam tych, co oglądają na żywo. Witam tych, co będą odsłuchiwać w swoim czasie. I witam ukochany YouTube. Kochani, za co na P jesteśmy wdzięczni? Ja jestem wdzięczna za piękną pogodę, za psy. Cześć, Aniu. Oczywiście za pieski, za poezję, za powietrze, za potencjał, tu widzę, za przestrzeń. Dzisiaj chciałam poopowiadać o... Zainspirowałam się, słuchajcie, z tego co pamiętam, to była Jola, która wczoraj komentarz wrzuciła na YouTube, pozdrawiam Cię kochana, która napisała, że zmieniła sobie hasło w telefonie. Nie wiem, czy to był telefon, czy komputer, czy to był e-mail, gdzieś hasło. I na kocham Cię, kocham zawsze, czy kocham Cię zawsze. I pamiętacie to, jedna z transmisji opowiadaliśmy o tym, rozmawialiśmy o tym, żeby być po swojej stronie, żeby siebie utulać, żeby mówić sobie kocham Cię zawsze. I znów to nie muszą być te słowa. I właśnie o tym dzisiaj chciałam porozmawiać. Chciałam porozmawiać o tym, o takich mantrach, o afirmacjach, o tym, żeby znaleźć sobie coś, co będzie nam pomagało wrócić do domu, do takiego, wiecie, do takiej homeostazy, do tego ukojenia, do wewnętrznego spokoju. Że jak już rozmawialiśmy, my mamy do czynienia tutaj z różnymi zwierzakami w naszym mózgu. Jak ktoś nie wie, o czym mówię, to jest transmisja OZO w naszym mózgu. My mamy do czynienia i z żółwikiem jeszcze, my mamy do czynienia, też jest taka transmisja, my mamy, kochani, do czynienia z jazgotem naszego umysłu, my mamy do czynienia z uwarunkowaniami, z lękami. I te wszystkie rzeczy będą jeszcze nie raz nas wybijać.
Z takiego rytmu, z życia, ze spokoju. Będą czasem stały na drodze do tego, żeby zrobić coś, co chcemy. I nasz mózg, i nasz umysł bardzo dobrze reaguje na takie triggers, to się nazywa po angielsku. Po polsku takie zapalniki, na takie wyzwalacze. I on zazwyczaj reaguje właśnie negatywnie. Stąd się biorą takie, wiecie, nasze lęki, nawet nasze pewnego rodzaju myśli, nawet ataki paniki, że coś wyzwala w nas pewną pamięć i później następuje reakcja. Różna, tak? Adekwatnie do sytuacji, w jakiej jesteśmy. Ale od czego to się zaczyna? To się często zaczyna od takiego zapalnika. Coś wywołuje w nas pewne zachowanie. Więc tak jak my mamy zapalniki, wiecie, do takich negatywnych zachowań albo do lęków, to też dobrze by było, żebyśmy mieli takie zapalniki do tego, by siebie ukoić, by siebie uspokoić, kochani. Więc i nasz mózg to lubi. On lubi takie słowa klucze, on lubi mantry, on lubi takie przypominajki. Rozłączyło mnie, nie wiem dlaczego, <laughs> więc poczekam, aż dołączycie do mnie, kurka wodna. I nie przeczytałam tego, co Sandra napisała. No cześć, kochani. Dobrze, kochani, Sandrusia, no widziałam to, co napisałaś, ale nie zdążyłam całego przeczytać. Widziałam tylko, że była to kotwica, którą znalazłaś, która mówiła, a jestem niewystarczająco dobra, ale dalej nie widziałam tego. Jednakże używam tego przykładu, kochani, bo może nie każdy zrozumiał ten temat wczoraj, nie każdy może wiedział, jak to znaleźć, czego szukać. Dlatego chciałam, żebyśmy się podzielili, bo wiecie, jak ktoś powie coś, to czasem łatwiej nam zobaczyć, o co chodzi, łatwiej nam tak ukochać siebie też w tym procesie i zobaczyć, że nie jesteśmy w tym sami, że nie tylko my tak mamy, bo taką kotwicę, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy, to ma każdy z nas i my to ciągniemy kolektywnie, wiecie, od pokoleń. Więc dziękuję Ci, kochana, za odwagę, za to, że się podzieliłaś. Jeżeli ktoś jeszcze by chciał się podzielić, to zachęcam z całego serca, bo to pomaga nam nawzajem. I tym, którzy się dzielą, i tym, którzy gdzieś widzą to, że my się dzielimy tym, bo tak naprawdę widzimy, że nie jesteśmy sami, a nic tak nie boli, kochani, i nic nas tak nie gnębi od środka, jak sekrety, które trzymamy. Wiecie, takie rzeczy, które się boimy, że jak ktoś się tego dowie, to przestanie nas kochać, to przestanie nas akceptować, to pomyśli, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy, tak? I my często trzymamy takie sekrety i czasem jak już je powiemy na głos, to widzimy, że tak naprawdę, że my wszyscy w tym jesteśmy. I to jest bardzo uwalniające, ale na początku bardzo przerażające. Kasia mówi, moją kotwicą jest zależność od ludzi. Niska samoocena i podcinanie skrzydeł przez innych.
Też to wczoraj zauważyłam. <clears throat> Bardzo chciałam być wystarczająca. Mój ból, jestem nikim. Ja wrócę jeszcze do tych kotwic, kochani. Później pójdziemy do tej słowa mantra i słowa klucze. Jak już znaleźliśmy te kotwice i one, wiecie, czasem tak jest i często tak na kursie jest, że my mamy pewien temat i tam jest na każdy dzień jakiś temat. Czasem jest tak, że tego pierwszego dnia nic się nie pojawia, bo umysł często jest tak oporny, bo tak boi się zobaczyć, co tam jest. Jak to chyba Byron Katie mówi, że cześć Beatko, jesteś, że tam jest świat podwodny cały. I czasem nasz własny umysł boi się tego świata podwodnego, więc będzie robił wszystko, żeby to nie wypłynęło na zewnątrz. Więc czasem będzie tak, że będziemy o czymś tu rozmawiać i tego nie będziemy widzieć tego dnia. Czasem to przyjdzie kilka dni później. Czasem właśnie po to też proszę, żebyśmy się tym dzielili, bo czasem ktoś napisze coś i my zobaczymy, o, ja też tak mam. Brak samoakceptacji, brak wiary w swoje siły. I więc teraz jak już znajdziemy takie właśnie historie, kochani, na swój temat, to jest duży klucz, duży, duży krok, żeby to zobaczyć, żeby na to popatrzeć. I teraz kolejny, już rozmawialiśmy o tym wiele razy, ale to trzeba przypominać wiele, wiele razy. Kolejny krok to, żeby naprawdę, żeby starać się nie oceniać siebie za to i nie osądzać, nie obwiniać i nie obwiniać innych za to, żeby wyskoczyć z tego, co umysł będzie bardzo chciał robić, czyli będzie chciał znaleźć winnego oczywiście. I tam też jest wiele powodów, dlaczego my chcemy tego winnego znaleźć. Umysł wierzy, że wtedy, jak będzie wiedział, kto się do tego przyczynił, to będzie mu łatwiej zapobiec temu, żeby to się przydarzyło po raz kolejny. Więc widzicie, nawet takie rzeczy, za które często się osądzamy, to jest system obronny naszego całego systemu. Takiego, który chce nas obronić, tak jak sama nazwa wskazuje, system obronny. Więc teraz uczmy się, ale tam jest przestrzeń, która pozwala nam wyskoczyć z tego i być w świadomości i widzieć to. Bo jak już widzimy naszą historię, nasze kotwice, to też teraz my chcemy z boku popatrzeć na to i wykreować taką przestrzeń, żeby zobaczyć, kochani, że to jest tylko, tylko historia na nasz temat. To może brzmieć prosto i tego trzeba doświadczyć więcej niż raz, niż tylko usłyszeć. Co ja mam na myśli? Im częściej będziemy praktykować Praktykę uważności i tworzenie takiej przestrzeni, kochani, między cudem a problemem. Wiecie, jak ja często kończę nasze transmisje i mówię, tu jest cud, który jest cudem do odkrycia, a tu jest problem, który jest problemem do naprawienia. Piernik do wiatraka nic nie ma, <laughs> okej? O co chodzi? To chodzi o to, że my jesteśmy tu, my jesteśmy tą istotą, tym istnieniem, tym człowiekiem, tą duszą ukrytą w tym ciele, tą piękną istotą, tym dzieckiem Boga, które przyszło tutaj żyć, być i doświadczać. Tu są wszystkie rzeczy, to są te ubrania, my jesteśmy tym oddechem w przebraniu, a tu są te wszystkie ubrania, te rzeczy, te historie, te słowa, te opinie, te emocje, te myśli, których doświadczamy. My jesteśmy tu, a to jest tu. Tylko przez to, jak szliśmy przez życie, to my wierzyliśmy, że to jest jedno. A my jesteśmy, i im więcej będziemy, ja wiem, że to może być mambo jumbo na początek, ale im więcej będziemy, kochani, wracać do siebie, siadać ze sobą, spędzać czas ze sobą, wracać do oddechu, wracać do tu i teraz, uczyć się czuć siebie, dosłownie czuć siebie w ciele, czuć swój oddech, obserwować swoje myśli, obserwować swoje emocje. Tym bardziej zobaczymy, jak historia historią jest. Problem problemem jest. To nie chodzi o ignorowanie, kolorowanie, udawanie, że coś nie istnieje. Nie. To chodzi o to, by zobaczyć, co jest czym, a co czym nie jest. Zobaczyć, że my jesteśmy tu, siłą, ogromną siłą i mocą, istotą, która przyszła tu być i żyć, doświadczać, robić piękne rzeczy, zmagać się również z trudnościami życia tu na tej planecie, bo tu jest ocean. Ale tu są historie, są opinie innych ludzi, są jazgoty naszego umysłu, są emocje, są trudności. I im bardziej my wrócimy i zidentyfikujemy się z tym i kim jesteśmy, tym łatwiej nam będzie radzić sobie, kochani, z tym, z czym mamy sobie radzić. I to jest tak trudne do wyrażenia w słowach, kochani, bo tego się nie da nauczyć, nie da się o tym przeczytać. To nie jest nowość, o tym jest wiele książek, wielu nauczycieli o tym mówi. To jest coś, czego trzeba doświadczyć, wiecie? Trzeba doświadczyć więcej niż raz. Do tego potrzebna jest praktyka, siedzenie albo chodzenie, albo bycia w jakiejś takiej przestrzeni tu i teraz, żeby spotkać się z tym geniuszem, żeby to poczuć, żeby poczuć tą odrębność tych myśli, bo to jest takie coś, gdzie Jedziemy właśnie pobyć na przykład na jakiś retreat, gdzie medytujemy. I znów, jeżeli ktoś tutaj jest, kto w ogóle nie jest otwarty na medytację albo go to nie interesuje, to jest okej, bo to nie musi być medytacja. To może być znalezienie zupełnie innego sposobu, to może być malowanie, kochani, obrazów, to może być zmywanie naczyń. Ale to jest taka przestrzeń, gdzie my otwieramy się na to, że my nie jesteśmy swoimi myślami, że my nie jesteśmy emocjami, że my jesteśmy tą przestrzenią, która tego doświadcza, że my nie jesteśmy swoją historią, bo historia na nasz temat była, jest, będzie i ona się cały czas zmienia. I o tym wczoraj rozmawialiśmy, ale to jest coś, co jest bardzo ciężkie do przekazania w słowach. Tego trzeba doświadczyć, kochani. I każdy z nas na swój sposób niech szuka, naprawdę to chodzi o to, żebyśmy nie robili tego, co ja mówię, czy ktoś powiedział, tylko naprawdę szukali swojego sposobu, w którym nam będzie wygodnie. Ale ja zachęcam, żeby się otworzyć na to, co by było, żeby ta historia, która jest moją kotwicą może na dziś jeszcze, która mnie trzyma w uwięzi jeszcze, która mnie powstrzymuje przed robieniem rzeczy, które kocham, przed życiem życia, które chcę żyć, która może mnie męczy i dręczy, która może wywołuje lęki u mnie, która może daje mi ataki paniki, która może nie pozwala mi otworzyć się na nową relację, nową pracę, wyjechać do innego kraju, bo to są rzeczy, które nas jeszcze trzymają, kochani. Co by było, gdyby to nie było prawdziwe? Co by było, gdyby to było prawdziwe w umyśle, może moim, a może kogoś, kto mi powiedział tą historię na mój temat, ale co by było, gdyby to nie była moja istota, gdybym to nie była ja, to nie był ja. I znów to jest coś, co jest bardzo ciężkie do przekazania w słowach. Tego nie da się nauczyć od drugiej osoby. Ale ja dziś, wiecie, wszystko, co ja robię tu, co robimy tu wspólnie, to jest takie łaskotanie naszego umysłu i naszej duszy. To jest takie zaczepka. I każdy z nas weźmie z tego tyle, ile chce. Coś będzie rezonować, a coś kompletnie nie. I to jest absolutnie okej. My mamy wziąć to, co rezonuje. Bo nie wszystko z nami to będzie rezonowało. I o to chodzi. To my mamy szukać siebie w tym wszystkim. A nasze spotkania mają tylko nam pomagać w tym, albo aż. I wiecie, może żeby, bo tak cały czas mam takie uczucie, że nie do końca umiem przekazać to, co bym chciała przekazać. Więc dam przykład. Ja kiedyś pojechałam na takie odosobnienie w ciszy. 2 razy na tym byłam. To było wiele lat temu już teraz. I ten moment, kiedy przez 7 dni ja siedziałam w ciszy i są różne takiego rodzaju, wiecie, wyjazdy. Niektóre mają pewną strukturę, gdzie się medytuje całymi godzinami, niektóre nie mają. I te, na którym byłam ja, nie miało jako takiej struktury. Tam nie było rzeczy, które my mieliśmy robić. My mogliśmy robić cokolwiek chcemy, ale jedyna struktura, jaka była, to była cisza. Więc tam siedzieliśmy w ciszy 7 dni i tam było 700 osób. I ten pierwszy dzień, kiedy takiego zatrzymania, wiecie, kiedy Kiedy umysł nie ma jak zaistnieć, nikogo nie interesuje, czy ty jesteś mądry właśnie, czy ty jesteś głupi, czy ty jesteś biedny, czy ty jesteś bogaty, czy ty jesteś ładny, czy ty jesteś brzydki, czy ty jesteś wartościowy, czy niewartościowy, ale jest dookoła ciebie 700 osób. I dla mnie to było takie doświadczenie, że ja widziałam, jak dziwnym doświadczeniem było nie musieć być czymś w obecności tak dużej grupy ludzi i widziałam, jak umysł bardzo mocno chce być czymś, jak jest przyzwyczajony, że on musi mieć jakąś historię i te historie latały. Tam były te historie niedowartościowania i były te historie, które chciały pokazać bardzo się, jak wartościowym jestem. I znów ja nie wiem, czy będę w stanie, wiecie, to w słowach przekazać, ale przynajmniej może zaciekawię tutaj nasze umysły do tego. I to było tak dziwne doświadczenie dla mnie. W ogóle było bardzo trudne. Pierwsze 3 dni to ja sobie z tymi emocjami różnie tam radziłam. Ja biegałam na stołówkę i jadłam, wiecie, bo to był bufet taki. Ja nie mogłam, nie umiałam sobie poradzić z tym, jak wiele tego było. I akurat po 3 dniach dla mnie przyszedł taki spokój. Ten jazgot tam był, to wszystko latało. I to takie zrozumienie, że nikogo nie interesowało w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, kim ja jestem. Że nawet jeżeli ludzie mieli osąd, to ja nie mogłam się dowiedzieć i nie mogłam się ani obronić, ani tłumaczyć, ani udowadniać, że nie było tej potrzeby, bo była ta cisza, kochani. I to było tak, dla mojej głowy, wiecie, to było tak dziwne doświadczenie. I po 3 dniach ja wreszcie usiadłam i się zatrzymałam i po prostu tylko, a tak naprawdę aż byłam. I wtedy, jak ja już wreszcie umiałam się zatrzymać i to wszystko tak latało, ale to nagle było tak daleko, to ja pierwszy raz doświadczyłam tego, o czym czytałam już wcześniej, jadąc tam, że ja byłam tu, ten oddech, a wszystko inne o tu. I tu wszystkie dziewczynki latały i kobiety. I ta z patologicznej rodziny, i ta niewystarczająco dobra, i ta, co studiowała psychologię, i ta, co miała marzenie, i ta, co chciała pisać książki, i ta, co chciała pomagać ludziom, i ta, co uważała, że w ogóle jest w jakimś dziwnym miejscu, pewnie to jest w ogóle jakaś sekta i co ja robię, w ogóle trzeba wracać do domu. One wszystkie po prostu tam latały, wszystkie. I ja nagle to wszystko widziałam i z minuty na minutę coraz bardziej po prostu byłam tu. I pierwszy raz poczułam i zrozumiałam, o co chodzi w tym obserwowaniu obserwatora i w tych myślach i w tej praktyce uważności. I widziałam, jak tego się nie da po prostu nauczyć ani przeczytać, ale jak tego można doświadczyć. I od tamtej pory dla mnie nic już nie było takie same. Ja nie mówię, że mój umysł nigdy nie wrócił. Nie, ja z jazgotem podróżuję do dziś, <laughs> okej? A to jest po prostu, wiecie, tylko dziś to już jest przyjaźń.
Ale ja już pamiętałam te uczucie, ja już pamiętałam ten dom. Ja jeszcze tonęłam, nieraz pływałam w tych emocjach i nieraz pływam do dziś w myślach, ale ja już pamiętam ten jeden moment, kiedy ja wpadłam w tą ciszę taką. I ja już wiem, że to jest i ja już jak się zaplączę w tych myślach i emocjach, to ja umiem wyskoczyć z tego. Czasem umiem, a czasem mi się nie udaje, czasem po prostu tam nurkuję. Ale zawsze już przezawsze wiem, że to jest historia, a ja jestem tu. I czasem jeszcze tańczę w tej historii i se tańczę tam, słuchajcie, cuda nie widy. Ale już bardzo często, bardzo, bardzo często biegnę do domu. Ale już zawsze, przezawsze wiem, że dom jest tu, a historia jest tu. I kochani, ja z całego serca zachęcam, żeby każdy na swój sposób spróbował poczuć to. Więc dziś to jest taka zaczepka, żeby otworzyć się tylko na, albo aż na tą ideę, co by było, gdybym ja nie był i nie była tą historią, tą kotwicą. Bo ja wierzę całą sobą, całą sobą, że w każdym z nas jest ta mądrość, która wie, że tak naprawdę my nie jesteśmy tą historią. O, co ja mam na myśli? Wiecie, w nas, i na pewno to każdy z nas tutaj czuł, dajcie znać, jak to czuliście, że są takie dwa głosy. Jest ten, który właśnie tak mówi. Jestem niewystarczająco dobra, nie nadaję się do tego, nie poradzę sobie, bla, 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 jestem do niczego. I on tam jest, na różne sposoby, każdy po swojemu gada, każdy ma swój język, tak? On tam jest, ale gdzieś pod spodem tego wszystkiego jest taki dla wielu z nas jeszcze cichy głos, który wie, że to nieprawda, który wie, że tak naprawdę to nieprawda. I jak my świadomie nawet nie słyszymy tego głosu, który wie, że to jest nieprawda, że to jest nieprawdziwa historia, to ja Wam powiem, jak my wiemy, że to jest nieprawdziwa historia. Za każdym razem, kiedy ktoś nam mówi, że jesteśmy gównem, zerem, problemem, niewystarczająco dobrzy, nie nadajemy się do niczego, że moglibyśmy zrobić to lepiej, że to, co robimy, jest do dupy. Za każdym razem, kiedy ktoś nam mówi coś takiego, czy to bezpośrednio, czy to pośrednio, to my cierpimy. My czujemy ból. My czujemy, że to nieprawda. Gdybyśmy nie czuli tego bólu, ten ból, te cierpienie, ten wewnętrzny taki opór do tego, to jest ta mądrość w nas, która wie, że pod spodem tego wszystkiego jesteśmy cudem, jesteśmy światłem, jesteśmy miłością, jesteśmy wystarczająco dobrzy, jesteśmy wartościowi.
Jesteśmy absolutnie wartościowi. I my to wiemy jako maleńkie dzieci, kochani, które jeszcze nie rozumieją słów tak bardzo, które nie rozumieją kontentu, które czują energię. Gdy rodzic czy dziecko na podwórku, czy pani w przedszkolu na nas krzyknie albo powie nam coś niemiłego, nasz pierwszy odruch jest jaki? Płacz, ból, cierpienie, niezgoda na to, co nie jest prawdziwe. My w naszym istnieniu wiemy, gdybyśmy my nie wiedzieli, że jesteśmy wystarczająco dobrzy, to byśmy nie cierpieli, kiedy ktoś nam mówi, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. Więc tak, my mamy dwa głosy. Więc i to, co wczoraj robimy, i to, co dzisiaj, o czym mówimy, to są trudne dla umysłu, kochani, koncepty, bo to tak jakby umysł musiał teraz powiedzieć, ojejku, to ja nie jestem prawdziwy, więc on nie będzie chciał, to będzie opór do tego, co ja mówię. Ale ja nie zachęcam nawet do tego, żeby mi uwierzyć. Ja zachęcam do tego, żeby spróbować, żeby poćwiczyć, potrenować, żeby się zatrzymać i zastanowić, na ile to, co ja sobie chodzę i mówię na swój temat, jest moje prawdziwe, na ile mi ta historia służy, a na ile mnie blokuje przed tym, co ja naprawdę chcę w życiu zrobić. Ile ja mam głosów w głowie, czy my umiemy znaleźć te dwa głosy i widzieć je, i czuć je? Czy my widzimy tą historię, która często nas blokuje i widzimy nasz opór, nasz ból tej historii. Ten ból, ten opór, te cierpienie, które przychodzi z tej historii, to jest ta mądrość, która jest pod spodem tej historii. Ten oddech, ten, który tu stąpa po tej ziemi, który wie, że to jest nieprawdziwe. Bo gdybyśmy tak bardzo wiedzieli, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy i wierzyli i tak, to jesteśmy my, to byśmy tak nie cierpieli, to byśmy powiedzieli, okej, to jesteśmy my. Ale nie, pod spodem tego jest już od małego dziecka ten opór. Więc teraz, kochani, jakoś ja to połączę z tym, o czym dzisiaj chciałam porozmawiać. I znów, to jest jedna z takich lekcji, z takich przypominajek, kochani, gdzie naprawdę ona nie będzie miała sensu, jeżeli my skończymy tylko na oglądaniu tej transmisji. To będzie miało sens, jeżeli my znajdziemy taki sposób, taką przestrzeń w ciągu swojego dnia, więcej niż raz zdecydowanie, gdzie będziemy to praktykować. I my już rozmawialiśmy o różnych sposobach. My możemy iść na spacer, możemy malować obrazy, możemy zmywać naczynia, możemy siedzieć i wizualizować, że jesteśmy w balonie, a nasze historie są na dole, że nasze historie to fala oceanu, my siedzimy na brzegu, że jesteśmy w kinie i oglądamy film. Jakakolwiek metafora, kochani, z Wami zarezonuje, to ja zachęcam do tego, żeby patrzeć na tę kotwicę tak z boku.
Tak krok i naprawdę, żeby widzieć, jak my nie jesteśmy tą historią. To nie znaczy, że te rzeczy się nam nie przydarzyły. To nie znaczy, że ktoś tego nie powiedział albo my nie zrobiliśmy czegoś, co wykreowało tą historię na nasz temat. Jednakże to znaczy, że my jesteśmy tu i nieważne jaka kotwica, jaka historia, my jesteśmy w stanie ją zmienić. My jesteśmy w stanie napisać nową historię. I to są ubrania, które my nosimy i możemy je zdjąć i możemy iść dalej. Ale to jest coś, kochani, czego trzeba doświadczyć, czego w słowach wiedzieć to jest za mało. Umysł jest za silny i przez to, że te rzeczy się naprawdę nam przydarzyły, to nie da się tego tylko w głowie zmienić. My mamy wrócić do tego oddechu, mamy wrócić do tego zrozumienia, do tego domu tu i widzieć to wszystko z tej innej perspektywy. I teraz to mnie jakoś jakimś cudem sprowadza do tego, o czym ja dzisiaj chciałam opowiedzieć, o takiej prostej, kochani, lekcji, czyli o takich słowach, kluczach. To jest to, jak są pewne słowa, są pewne sytuacje, są pewne okoliczności, czasem to będzie zapach, czasem to będzie piosenka, które wywołują w nas niepożądane zachowania, które pomagają, które wywołują w nas powrót do starych zachowań. Czy to będą lęki, czy to będą ataki agresji, cokolwiek to jest, tak? Ale to jest coś, co wywołuje w nas pewien automat. Więc teraz my chcemy znaleźć coś, proste słowa lub proste rzeczy, takie wyzwalacze, które pomogą nam wracać do domu. Więc teraz, czy to będzie słowo, tak jak dla mnie takim słowem jest kocham Cię zawsze. Dla mnie takim słowem jest i to też jest okej. Takie triggers, no takie triggery, Bartosz pisze, tak. Takie zapalniki, które tak jak teraz mamy wiele zapalników, które wywołują w nas, wiecie, schematy, to stwórzmy sobie zapalniki, które będą wywoływały w nas powrót do domu. Takie, wiecie, takie po prostu taką przypominajkę. Niech miejmy słowa przypominajki na co dzień, które będą nam przypominać o tym, kim jesteśmy. Bo na razie mamy bardzo dużo przypominajek w swoim życiu, które przypominają nam o tych kotwicach, o tych historiach. Więc teraz my chcemy zbudować nową historię, więc potrzebujemy nowych triggerów, nowych przypominajek, nowych zapalników. Czasem to będą słowa, może to będą karteczki porozwieszane gdzieś, a może to będzie tak jak Jola mówiła, że ona sobie ustawiła hasło kocham Cię zawsze. Może to będzie coś takiego. Może to będzie, wiecie, kiedyś na grupie robiliśmy takie dzienne tatuaże, gdzie pisaliśmy sobie na ręku coś. Może ktoś pisze pamiętnik codziennie, będzie sobie tam pisał, a może będziemy wrzucać na telefonie, wiecie, na ekran telefonu na przykład coś na co dzień. Może to będzie każdego dnia coś innego, a może to będzie każdego dnia to samo, a może to będzie jedna afirmacja na tydzień. I ja wiem, że umysł powie, że to jest głupie, albo mało ważne, albo ja w to nie wierzę, ale kochani, taki jego system, taki jego opór.
On jest jak teflon na te dobro, on do końca nie kuma, po co jemu to potrzebne i on może do końca dziś nie wierzy, bo może tak bardzo uwierzą w tą kotwicę, że na razie w ogóle nie pamięta tego, kim my naprawdę jesteśmy. Ale jak my się stawimy, to sobie przypomnimy, bo zapomnienie bywa głębokie, ale pamięć jest o niebo głębsza, kochani, <laughs> okej? Więc ja bym, zanim się w ogóle rozłączymy, to bym Was zapytała, czy macie takie słowa, mantry, afirmacje, słowa klucze, przypominajki, które może Wam już pomagają. Czy macie coś takiego, co Was przyprowadza do domu? Żebyśmy się tutaj podzielili, bo może moglibyśmy się nawzajem zainspirować. Ela pisze Tinogona. Tinogona to jest moje też przypominajka. To jest taka piękna historia, jak ktoś nie słyszał, to ja mam o tym podcast, kochani.